W poprzednim odcinku mówiliśmy, z jakich portów wypływali nasi emigranci. Teraz chcemy się skupić na tym, do jakich portów wpływali i jak wyglądała wstępna kontrola po przybyciu do Ameryki. Najbardziej znanym i dziś symbolicznym miejscem była wyspa Ellis Island w Nowym Jorku. Przez większą część XIX wieku Stany Zjednoczone nie kontrolowały imigrantów, których napływ był powolny, a granice były otwarte dla wszystkich. Sytuacja uległa zmianie w latach 1845-1855, kiedy rozpoczęła się masowa fala emigracji, głównie z Irlandii, Anglii i Niemiec. Ogromny wpływ na ten proces miał wielki głód ziemniaczany, zwłaszcza w Irlandii, który doprowadził do śmierci około miliona osób i emigracji kolejnych 2 milionów. I tak do końca XIX wieku napływali głównie emigranci z Europy Zachodniej, z Niemcami i Polakami spod zaboru pruskiego. Pod koniec XIX wieku nastąpiła wyraźna zmiana w emigracji.
Coraz więcej imigrantów przypływało z Europy Środkowej, Wschodniej i Południowej, z Włoch, Rosji i Galicji. Na przełomie wieków do tej fali dołączyli również emigranci z naszych stron, w tym z Dobczyc i okolicznych miejscowości.
Warto zaznaczyć, że mieszkańcy pobliskich wsi i miasteczek, takich jak Wiśniowa czy Myślenice, wyjeżdżali do Ameryki nieco wcześniej niż mieszkańcy samych Dobczyc. Wówczas masowa emigracja osiąga taką skalę, że rząd Stanów Zjednoczonych wprowadza kontrolę przybyłych imigrantów. W Nowym Jorku początkowo odbywa się to w dawnym forcie na Manhattanie, znanym jako Castle Garden, który jednak szybko okazuje się zbyt mały i niewystarczający. Idealnym miejscem do obsługi takiej liczby imigrantów staje się Ellis Island, niewielka wyspa oddalona o około 2 km od Manhattanu, która rozpoczyna działalność w 1892 roku. Wspominam o Castle Garden celowo, ponieważ w języku polskich wychodźców nazwa ta się przyjęła. Później każdy port imigracyjny, niezależnie od lokalizacji, czy to Ellis Island, Baltimore czy Boston, był potocznie nazywany właśnie Castle Garden. Statki z Europy, jak dopływały do Nowego Jorku, to najpierw zatrzymywały się przy Manhattanie. Tam od razu schodzili na ląd pasażerowie z pierwszej i drugiej klasy, a nasi wychodźcy, ci z trzeciej, byli zabierani mniejszymi promami na Ellis Island.
Kapitan statku miał obowiązek już podczas rejsu sporządzić manifest pokładowy, dokument zawierający listę wszystkich pasażerów na pokładzie. Na statku obecni byli również lekarze, którzy wstępnie oceniali stan zdrowia podróżnych przed przybyciem. Manifest był jednym z najważniejszych dokumentów. Zawierał dokładne informacje o każdym emigrancie: wiek, stan cywilny, narodowość, zawód, stan zdrowia, a także dane o tym, czy dana osoba potrafi czytać i pisać.
Z analizy naszych manifestów wynika, że emigranci pochodzący z Dobczyc, Kornatki czy Brzezowej najczęściej umieli czytać i pisać. Z kolei w manifestach osób z Wiśniowej czy Poznachowic, zwłaszcza tych starszych osób wyjeżdżających sezonowo, częściej pojawiają się wpisy, że jednak nie umieli pisać i czytać.
Generalnie jedną z największych obaw Ameryki było to, że przybywający imigranci, szczególnie ci chorzy, okaleczeni, niepiśmienni czy bez zawodu, staną się ciężarem dla państwa, będą wymagać opieki, a nawet zasilą szeregi bezdomnych.
Dopiero w 1917 roku wprowadzono oficjalnie prawo zakazujące wjazdu analfabetom. Emigranci zmęczeni po długiej podróży trafiali od razu na cały ten zamęt związany z rejestracją. Wszystko działo się po angielsku, którego większość z nich w ogóle nie rozumiała. Kierowano ich do wielkiego ceglanego budynku, który robił ogromne wrażenie, zwłaszcza na tych, którzy przyjechali z biednych wiosek, gdzie największy budynek, jaki dotąd widzieli, to był co najwyżej kościół.
Z roku na rok na Ellis Island przybywało coraz więcej emigrantów. Na wyspie pracowało kilku lekarzy, a każdy miał dosłownie kilka sekund na zbadanie jednej osoby, średnio około 6 sekund na pacjenta. To oznaczało, że badania były bardzo pobieżne i wykrywano głównie tych z widocznymi objawami chorób. Już zaraz po zejściu z promu osoby podejrzane o jakieś choroby miały kreślone kredą na plecach litery. Na przykład E oznaczało choroby oczu, H problemy z sercem, a X to trudności z poruszaniem się. I wtedy takie osoby kierowano na dodatkowe badania. W głównym budynku lekarze oceniali, jak się poruszają, jak wyglądają, sprawdzali twarz, oczy, skórę i zachowanie. Jeśli ktoś wydawał się zagubiony, musiał przejść prosty test intelektualny, na przykład ułożenie puzli albo narysowanie koła czy kwadratu, żeby wykluczyć choroby psychiczne.
Najwięcej strachu budziło badanie oczu pod kątem jaglicy. Robili to przy pomocy haczyka przypominającego szydełko, którym wywijano powiekę, żeby sprawdzić, czy nie ma zakażenia. Zabieg był bolesny i bardzo niehigieniczny. Na wyspie byli zatrudnieni tłumacze, którzy często pomagali imigrantom podczas przesłuchań. Niektórzy naprawdę starali się wspierać ludzi, żeby nie zostali deportowani. Około 80% imigrantów dostawało zgodę na wjazd, zwykle po 5 godzinach oczekiwania.
Chorzy trafiali do szpitala na Ellis Island, który uchodził za jedno z bardziej przyjaznych miejsc. Leczenie było darmowe, a dzieci urodzone na wyspie automatycznie dostawały obywatelstwo. Kobiety podróżujące samotnie nie mogły opuścić wyspy bez męskiego krewnego lub sponsora, inaczej groziła im deportacja. W takich sytuacjach pomagały organizacje charytatywne jak Czerwony Krzyż. Na początku działały też specjalne matrony, które pilnowały samotnych kobiet, by nie padły ofiarą nieuczciwych krewnych czy narzeczonych. Imigranci dostawali darmowy posiłek, a dla wielu to był pierwszy kontakt z bieżącą, ciepłą wodą. Pobyt na Ellis Island był bardzo stresujący. W rekordowym 1907 roku przybyło tam aż 1,5 miliona ludzi. Bywały dni, gdy naraz cumowało nawet 10 statków. Przeciążone poczekalnie, które miały pomieścić 600 osób, często były przepełnione ponad 1000. Kobiety z dziećmi były oddzielane od mężczyzn, a warunki na wyspie były bardzo trudne. Brakowało podstawowych rzeczy, jak pościel.
Jednym z najtrudniejszych momentów dla imigrantów była decyzja o deportacji. Ci, którzy nie dostali pozwolenia na wjazd do USA, często musieli wracać do domu z niczym. Sprzedali wszystko, żeby dotrzeć do Ameryki, a ich marzenie o nowym życiu nagle się rozmywało. Powrót odbywał się na koszt armatora statku, który ich przywiózł, ale dla wielu to była jedynie marna pociecha. Na szczęście deportowano tylko około 2% przybyłych, więc większość mogła zacząć nowy rozdział życia. Ci, którzy nie przeszli testów, musieli stanąć przed trzyosobową komisją imigracyjną. Cała ich przyszłość zależała od decyzji tych ludzi. Mimo że to tylko niewielki procent, Ellis Island nazywano też Wyspą Łez. Z naszych okolic mamy kilka manifestów pasażerskich, które dokumentują te najsmutniejsze losy emigrantów. Tych, którzy trafili do szpitala z powodu jaglicy albo zostali deportowani z powodu innych chorób. Ci, którym udało się przejść wszystkie testy, byli promami przewożeni z Ellis Island na stały ląd, kilometr dalej, albo na Manhattan, albo w przypadku naszych do Jersey City w stanie New Jersey. Tam działał duży dworzec kolejowy, był kantor, punkty informacyjne i wszystko, co potrzebne, żeby zacząć dalszą podróż. To właśnie tam zaczynała się kolejna część ich podróży. Około 80% naszych emigrantów wsiadało w pociąg i ruszało w kierunku Chicago. Podróż trwała 2 dni w zatłoczonych wagonach, często z jedzeniem na własną rękę. Ale nie wszyscy jechali tak daleko. Część wysiadała jeszcze po drugiej stronie rzeki, na Brooklynie czy w Nowym Jorku, i tam zostawali. Inni ruszali dalej, w głąb Stanów. Mamy przykłady naszych ludzi, którzy osiedlali się w Buffalo, Pittsburghu, Cleveland w stanie Ohio, a także w Indianie czy Wisconsin. W przypadku kobiet i dzieci było to trudniejsze. Nie mogły tak po prostu zejść z wyspy, nawet jeśli miały już zgodę na wjazd. Musiał być po drugiej stronie ktoś zarejestrowany, ktoś, kto je odbierze: mąż, brat, ojciec, kuzyn lub szwagier. Jeśli nikogo takiego nie było albo się spóźnił, to kobiety z dziećmi musiały czekać na Ellis Island, czasami nawet kilka dni.
Podsumowując, z naszych poszukiwań wynika też, że około 70% naszych emigrantów przechodziło właśnie przez Ellis Island. Kolejne 20% przypada na port w Baltimore w stanie Maryland, a po 5% trafiało do portów w Filadelfii i Bostonie. Mamy też pojedyncze przypadki emigrantów, którzy przypłynęli przez porty w Galveston w Teksasie, Portland w stanie Maine czy Halifax w Kanadzie. Jeśli interesuje Cię historia emigracji z Galicji, jeśli chcesz dowiedzieć się, co emigranci robili po przybyciu do Ameryki i jak potoczyły się ich losy, subskrybuj nasz kanał.